No cześć Wagusiu. Kochani, lecimy z waszym czytankiem na listopad. Na listopad i miśki, sorki, że tak późno w tym miesiącu. No, nawet nie tyle w tym, co w następnym, czyli w przyszłym miesiącu. Ojejku, w sensie, że miały być w październiku. Kochani, dobra, bla, bla. Miłość, praca, co jest najlepszego do osiągnięcia i wy z każdym znakiem zodiaku, dobra? Na spokojniutko sobie lecimy i będziemy robić obczajkę. I będziemy robić obczajkę. Zaczniemy od miłości, robimy sobie dwa przekazy na miłość, dobra? Dwa przekazy sobie robimy. Dobra, lećmy. Wagusiu, listopadusiu. Na listopad 2022 przekaz numer 1 na miłość. No to co to się wydarza? No to co to się wydarza? Rozłąka małżeńska spowodowana czyjąś podróżą możliwa byłaby. Lub związkowa rozłąka. Lub rozłąka z bykiem. Ale ja. Albo... Ojej, dobra, zaraz powiem. Miśki, co to jest? Strasznie dziwna karta rada na ten drugi przekaz i nie wiem, o co chodzi. O, ale to powiem. Ale laski się nie ucieszą. No nie. No, trudno. Misiaczki, dobra. Ogólnie mamy przekaz jakiś problematyczny dla jakiegoś małżeństwa lub związku. Taki bardzo, bardzo ogólny, pierwsze co się rzuca w oczy. Kryzys w małżeństwie, kryzys w związku, albo nie daj Boże, romans z kimś, kto ma żonę. No, wyjazd w ogóle z nim gdzieś jakiś romantyczny, a żona siedzi w domu, bo on jej powiedział, że jedzie z kolegami. O Jezu, mam nadzieję, że nie. Ale jeżeli chodzi o was... Jeszcze raz. Ale jeżeli... Jeszcze raz. Ale ja nie będę tego wycinać, ja nie mam czasu na taką edycję aż. Ale jeżeli chodzi o wasz stały, stabilny związek typu małżeństwo, rodzina, dzieci lub po prostu związek poważny, no coś tu kurde nie gra. Coś tu nie gra.
Niektórzy nawet być może będą myśleli o tym, żeby iść dalej i zostawić coś za plecami. Być może. Karta rada jest taka, żeby na razie nie podejmować decyzji albo żeby czegoś nie kończyć. A w przypadku romansu z żonatym mężczyzną karta rada jest taka, że uważaj, bo on ma coś nieskończone, albo ona, jeżeli kobieta w sensie. Uważaj, bo ta osoba, z którą ty romansujesz, ma nieskończone małżeństwo czy coś tam innego z kimś innym. No to wtedy trzeba uważać. Ale kochani, no dosłownie tak jest pokazane, jakby jakiś konflikt małżeński lub konflikt w związku był, a jeżeli jesteście całkowitym, totalnym, stuprocentowym singlaczkiem, bąbelaczkiem, ale moglibyście kogoś poznać, czy już poznaliście, to jest pokazane, że osoba nowo poznana po pierwsze ma nieposprzątane w ogóle po byłej żonie czy byłym mężu. Zero posprzątania. No albo wy. Nieposprzątane. No dosłownie. Żona się wyprowadziła, bo mąż się wyprowadził i jeszcze jakieś majty ich leżą za kanapą. No nieposprzątane, no dosłownie. Albo przenośni. Oj, dobra. Wszyscy mający poważne związki uważamy na kłótnie i jakieś niesnaski. Nawet jakieś rozłąki, że ktoś gdzieś pojedzie, wyjedzie, ktoś się może pokłóci, jakaś rozłąka, jakieś takie dziwne. A wszyscy, którzy mają, nie daj Boże, romans lub jakąś relację z kimś, kto albo jeszcze nie ma rozwodu, albo całkiem niedawno się rozstał, uważajcie. Tylko tyle mówię. Uważajcie. No. Bo mam niestety taki mini tyci tyci przekaziczu lisiu, że mogą nie mieć w ogóle zamkniętej tej sytuacji z poprzedniego związku. Jeżeli wy czujecie, będąc singlem, na przykład po jakimś rozwodzie, czy tam po jakimś zerwaniu, że wy macie nieposprzątane, no to trzeba się będzie troszeczkę nad tym może zastanowić. Dlatego, że tu jest zasugerowane, że ktoś w tym miesiącu tu jedzie, rusza w ogóle, a cały czas ma coś niezamknięte z kimś innym. Ruszam w podróż, a tu mam męża albo żonę, albo tu ma on, ten człowiek, z którym ja ruszam w podróż, ma coś niezamknięte, niezakończone. No dopóki się ten cykl jakiś nie domknie, nie zamknie, no to nie wiem, czy bym tak strasznie ruszała w tą podróż. No o to mi chodzi. To nie o to chodzi, bo podróż nie jest pokazana źle. To nie o to chodzi, żebyście się bali, że coś się w podróży stanie. Nie, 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 to nie o to chodzi. Podróż jest pokazana pozytywnie sama w sobie, w sensie, że doszłoby do niej i być może byłaby pozytywna, ale to może być też symboliczna podróż. Ruszam w drogę, odchodzę, idę z kimś nowym, albo nie wiem, zaczynam jakąś inną drogę życiową, czy coś takiego. Ale jest pokazane, ale poczekaj, poczekaj, przecież masz niezakończony jakiś inny, może nie, że etap, no, ale jakiś cykl niezakończony, niedomknięty. Albo masz konszachty z człowiekiem, który ma niedomknięty, niezakończony jakiś cykl. Takie coś tu jest pokazane.
Jest pokazane, że jest takie niebezpieczeństwo, że dwie kobiety będą się, nie że bić, to nie o to chodzi, ale Dobra, ja to muszę powiedzieć, to się nie spodoba dziewczynom. O Jezusicku. I to jedna osoba może mnie słuchać, ja to muszę powiedzieć. Jest gdzieś, ja nie wiem, czy wy jesteście żoną czy kochanką, ale ja muszę powiedzieć tą jedną historię. I kochani, sorry, jeżeli się ktoś obrazi. Ja nie wiem, do kogo ja mówię, ja nie wiem, kim wy jesteście w tej historii. Być może nikim, być może z jakiegoś, nie, może jesteście chłopem, o. Może jesteście chłopem w tej historii. Historia jest pokazana następująca. Marnotrawny mąż i bardzo nieszczęśliwa jakaś kobieta. Wcale się nie upieram, że nieszczęśliwa, zraniona kobieta to jest żona, bo to może być też kochanka nieszczęśliwa, zraniona. Zakochała się, nie wiedziała, potem się dowiedziała, już było za późno, ona już była zakochana. On jej obiecywał, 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 minęło 3 lata albo 5 i on ją kopnął w dupę, za przeproszeniem, bo wrócił do żony. Więc nie wiem, kto jest nieszczęśliwą kobietą. Jedna z dziewczyn jest nieszczęśliwa, płacze i cierpi, a druga jest wredna. Jeżeli wredna jest kochanka, to próbuje uwodzić mężczyznę i należałoby się zastanowić nad znalezieniem sobie własnego mężczyzny, a skupienie się troszeczkę, skupić się należałoby na tym, że jakaś kobieta bardzo cierpi i niech ona może sobie najpierw z tym swoim mężem, czy tam jakimś marnotrawnym człowiekiem naprawi albo ustali coś i dopiero potem ewentualnie można się z nim spotykać. Nie brałabym innej kobiecie męża, gdybym była kochanką w tej historii konkretnej, o której mówię. Ale może być też odwrotnie. Żona jest wredna, kochanka płacze i cierpi, żona jeszcze atakuje kochankę i ma do niej pretensje, no przecież mężuś na pewno by nie poszedł, jakby mu inna baba nie zaproponowała. Mężuś jest oczywiście łajza, natomiast kochanka cierpi, bo ja mówię, to jest jedna z tych historii. Kochanka cierpi, a żona ma do niej pretensje, a żona powinna troszeczkę się uspokoić i zobaczyć po pierwsze, kogo ma w domu i jaka to jest łajzunia, a zobaczyć też, że ta druga kobieta nie zrobiła tego specjalnie i została cholernie zraniona. Wiecie, ile jest takich historii? A jakoś zawsze jest tak, że kochanka nienawidzi żony, żona nienawidzi kochanki, leją się o tego chłopa, energetycznie przynajmniej, a chłopisko takie w ogóle niewinne, ale ja nie wiem, co mam zdecydować, taki biedny jestem. W dupę z biednym chłopem. Dziewczyny, nie kłócić się o chłopa. Zobaczyć jedna i druga. Ja nie wiem, kim wy jesteście w tej historii. Zobaczyć jedna i druga, że wy nie możecie, wy jesteście kobietami, wy musicie jedna drugą zrozumieć. Czyli jeżeli wiecie, że wasze zachowanie rani inną kobietę bardzo, albo że jest to jakaś sytuacja, z której należałoby się wycofać, to należy się z tej sytuacji wycofać.
Wprost jest pokazane, jakaś kobieta cierpi i ma cholerny ciężar, jest jej cholernie ciężko i należy się wycofać z tego. Wycofać. Druga kobieta może być wredna. Mówię, absolutnie nie powiem wam, która jest wredna, a która cierpi, bo to może być i tak, i tak. No. Czasem żona jest wredna, czasem kochanka jest wredna, a czasem obie cierpią. No to rany boskie. Tak czy siak wycofać się, jeżeli jesteście tą kochanką, wycofać się z tej sytuacji. Jeżeli jesteście żoną, przestać atakować tą kochankę, zająć się tym chłopem, a dać już tej babie spokój, bo ona wtedy jest tą cierpiącą. W sensie, że on ją cholernie zranił. Zrozumcie inną kobietę, dziewczyny. Przestańcie bronić faceta. Rany boskie. Trzeba zrozumieć inną kobietę. Jest tutaj pokazane. To jest dokładnie taki przekaz. Jeżeli ja mówię o czymś, co... Dobra, bo ja powiedziałam to tak jakby pod kątem jakiegoś trójkąta, no bo mam chłopa i dwie baby. No to mało tego, mam pokazanego chłopa, męża i dwie baby, ale jeżeli to są dwie koleżanki, psiapsiółki jakieś, to też jest pokazane, że jedna jest wredota, zawistna i zazdrosna być może, a druga jest jakaś słabsza, cierpiąca i potrzebuje pomocy i niesie jakiś ciężar. No to ja mówię, znowu, nie wiem, kim wy byście były w tej relacji, ale zwrócić uwagę, to może być koleżanka, przyjaciółka, siostra, zwrócić uwagę na tego typu sytuację, że komuś jest bardzo, bardzo ciężko. Wam czy tej babie? Jakiejś tam, już nie mówię, to nie musi być jakaś inna baba waszego chłopa. To może być po prostu jakaś siostra, koleżanka, przyjaciółka, nie wiem kto. Także zwrócić na to uwagę. Także kochani, nie podejmowałabym jakichś bardzo drastycznych decyzji w tym tygodniu. Jakbym na waszym miejscu, jeżeli chcecie gdzieś jechać za granicę, nie wiem czemu, jechałabym autem, a nie samolotem. Nie wiem dlaczego miśki, nie dlatego, że katastrofa, tylko dlatego, że prawdopodobnie to latanie może być trochę utrudnione w listopadzie. Na przykład tu jakieś kolejki, tu opóźnienia, tu coś lot odwołają. Bezpiecznie byłoby autem. Wydaje mi się, że bardziej chodzi o to, że po prostu siadacie sobie pod domem i wysiadacie sobie gdzieś w jakiejś Chorwacji, we Włoszech, czy gdzie tam chcecie. Także raczej bym, jakbym miała taki wybór, to ja bym jechała autem na waszym miejscu, to tylko tyle. Albo nawet gdzieś po Polsce. No bo to w listopadzie to ja wiem, to gdzie wy byście musieli jechać, żeby było ciepło? No do Afryki pewnie, nie? Albo gdzieś na Sycylię, no to autem chyba się nie da. Dobra. Także uważamy na konflikty małżeńskie, uważamy na niezakończone cykle. Jeżeli trzeba coś zakończyć, to najpierw zakończyć, później iść gdzieś, ruszać z czymś. W konflikcie pomiędzy dwiema kobietami Skupić się należy na mężczyźnie. Albo dlatego, że to mężczyzna jest tutaj winny i obie powinny jego w jakiś sposób rozliczyć lub się od niego uwolnić, a nie atakować siebie nawzajem. Albo, i tutaj teraz mówię o sytuacji, kiedy są dwie przyjaciółki, siostry czy coś takiego, mężczyzna może być jakimś rozjemcą czy coś takiego. No i to jest to, co powiedziałam, że kobietom się nie spodoba, bo się dwie baby żrą, no jedna płacze, druga się żre, no to tak to wygląda. Jedna jest agresywna, druga jest biedna, taka nieszczęśliwa. Ale mężczyzna mógłby tutaj coś, nie wiem, rozwiązać, coś nakazać, wiecie, tak po prostu przyjść i ręką w stół. No to to jest to, co mówiłam, że dziewczynom nie spodoba, że to jakiś chłop będzie tutaj jakimś rozjemcą. Co to w ogóle jest? No ja wam muszę mówić, jakie mam karty. No co ja poradzę na to? Także dziwna strasznie sytuacja, powiem wam. Dziwne sytuacje w listopadzie. Jeżeli jesteście singlaczkiem, bąbelaczkiem, pewnie bym nie szukała w listopadzie jakiegoś super poważnego związku, bo tak jakbyście nie byli do końca gotowi na to. Emocjonalnie prawdopodobnie. Tak jakby ktoś cały czas niósł bagaż jakiegoś byłego związku lub jakiejś przeszłości. A jeżeli wy nie niesiecie, to uważać na osobę, i to już powiedziałam wcześniej, która, moglibyście poznać kogoś, nie? Która niesie bagaż jakiegoś byłego związku. I wtedy może tak właśnie być, że wy się w coś wdacie, nie wiedząc nawet, a on potem za parę tygodni zacznie wracać do żony czy do byłej i wtedy będzie ta historia, o której mówiłam. Jedna baba drugą będzie nienawidzieć, a tak naprawdę chłop będzie mieszał. Jeżeli słucha tego jakiś chłopak, który myśli, że jest odwrotnie, że baba jest dwulicowa i wredna, również jest to możliwe. I wtedy po prostu odwróćcie sobie tą energię, dobra? Jeżeli myślicie, że to jest odwrotnie. Można odwrócić, to się nic nie dzieje. Oczywiście, że tak. Także singlaczki, uważajcie na bagaż. Tyle. O Jezu, a może wy musicie na bagaż uważać, jak będziecie podróżować gdzieś. Wiecie, ile ginie bagaży teraz w Europie? Ani nawet nie wiecie, jaka masakra. I to w porządnych liniach, nie w jakimś dziabdziaństwie. Nie będę nazywać linii teraz, ale wiem z... No nie wiem, czy można powiedzieć z pierwszej ręki, bo to nie jest moja ręka, bo to nie mi zginęło, ale w każdym razie słyszałam, no, że tak się dzieje. To może musicie uważać na bagaż, wyjeżdżając gdzieś. Może dlatego lepiej jest jechać samolotem na wycieczkę niż... Nie, przepraszam, odwrotnie, samochodem niż samolotem, bo w tych samolotach teraz właśnie się dziwne rzeczy dzieją. Dobra, już nic nie gadam, bo będę gadać na waszym czytaniu 40 minut, bo się tak rozgadałam w Wagusie. Kochani, co u was w pracy? Co jest misiaczki u was? No. Raczej to chyba nie chodzi o seksy w pracy. I kochani, od razu wam zrobię, co jest najlepszego do osiągnięcia. No, dobra, dobra.
Co jest najlepszego do osiągnięcia i... No dobra. Ale zacznijmy sobie od pracy. No ciekawe, ciekawe. To najlepsze do osiągnięcia jest ciekawe. Kochani, zacznijmy od pracy. Mamy pokazane dwie karty, które mówią o ogromnej kreatywności, pasji i działaniu z pasją. Jeżeli gdzieś jest jakaś waga, która jest artystą, miśki, wykorzystać tą energię w tym tygodniu, w tym miesiącu, przepraszam, koniecznie wykorzystać, koniecznie. Dlatego, że jest pokazana płodność artystyczna, ogromna pasja, ogromne takie działanie z taką motywacją. Naprawdę to jest rewelacyjne. To są rewelacyjne karty, to jest rewelacyjna energia, naprawdę. Płodność artystyczna, pasja, motywacja do działania, działanie, tworzenie. Płodna osoba, cały czas, no wiem, że możecie myśleć, że chodzi o ciążę, ale nie. Cały czas mówię o jakimś, o pracy, nie? O jakimś tworzeniu. Osoba i działanie, i taka pasja, i talent, i coś robione dobrze i robione i w dobrym kierunku, i robione z taką właśnie pasją. Karta rada dla osób, które w sobie to odnajdują i rzeczywiście Wam to jest potrzebne w Waszej pracy, ta taka płodność i ta pasja, i ta kreatywność. Karta rada: pracuj, inwestuj, zainwestuj, daj coś od siebie, będzie się wracało. Im więcej dasz, tym więcej wróci. Dla niektórych to są też karty jakiejś inwestycji. Jeżeli na przykład, nie wiem kim tam jesteście, ale wasza firma mogłaby zainwestować w jakiegoś artystę, albo w jakiegoś pisarza, albo nie wiem, no dobra, nie wymyślam, no, wasza firma, czy albo wy moglibyście zainwestować w coś, co jest płodne, albo jakaś osoba, która jest płodna, która umie tworzyć, umie coś stworzyć, jakiś pomysł, który jest płodny, to jest pokazane, żeby zainwestować w to. Bardzo dobre karty. Jeżeli jesteście szefową albo macie szefową, to jakaś szefowa jest pokazana jako bardzo dobra szefowa, jest pokazana bardzo dużo motywacji, działania i dla niektórych nawet jakieś nowe pomysły lub nowe przedsięwzięcia. Ale to wszystko jest pokazane bardzo dobrze, dlatego że to jest pokazane owszem jako nowe, ale jako coś, co chcecie robić, do czego się nadajecie i macie poparcie innych osób. Wsparcie i poparcie. Jeżeli jesteście całkowicie młodziutką osobą, to was ktoś wspiera w tej pracy. Albo jakaś czyjaś matka, starsza siostra, już tam nie wiem, też was może wspierać. Macie wsparcie, macie pomoc. Nie reakcja, tylko rada. Rada to jest taka, żeby zainwestować. Im więcej dasz, tym więcej ci się zwróci. Pamiętaj, dawaj, inwestuj, inwestuj też i finansowo, zainwestuj, ale inwestuj swój czas, swoją pracę. Im więcej dasz od siebie, najpierw daj ty, a potem zobaczysz, że ci się będzie zwracał. To jest bardzo dobra energia na pracę, naprawdę, naprawdę. Jeżeli chodzi o to, co jest najlepszego do osiągnięcia, kochani, jeżeli jesteście chorzy, to wyleczenie. Albo jeżeli byliście chorzy, wyleczenie. Jeżeli byliście zmęczeni, to odpoczynek. Być może jakieś wakacyjki dla niektórych. Jeżeli byliście zmartwieni lub cierpieliście po jakimś utraconym związku, utraconej miłości, to wyleczenie z tego. Jeżeli ktoś chce leczyć zepsuty związek, taki, w którym miłość już powoli wygasa albo już wygasła, to jest pokazane, że będziecie mieli szansę, dlatego że się dogadacie albo będziecie rozmawiać. Rozmowa na temat na przykład uleczenia jakiejś relacji. Relacja nie musi być związkowa, w sensie, że to może być relacja na przykład rodzinna albo jakaś przyjacielska czy coś takiego. Więc uleczenie, cokolwiek się nie udało lub się zepsuło, uleczenie i rozmowa. Bardzo dużo komunikacji, dobre wieści. I odpoczynek, uleczenie, spokój, medytacja. Naprawdę bardzo dobre karty. Również wyleczenie po jakiejś przeszłości. A pod spodem talii mamy kartę ulgi, zrzucenia z siebie jakiegoś ciężaru. Miśki, żyć nie umierać. Naprawdę, naprawdę. Dobra. Teraz wy z każdym znakiem zodiaku, tylko se muszę obrusik przekręcić, bo zaczynam od baranka. Baranku. Znaczy nie baranku, tylko wagusiu z barankiem. Dobra, najpierw sobie potasujemy trochę. Czyli rozkładamy karty dla Was na listopad, to jest dla Was i każdego znaku zodiaku. Waga i wszystkie znaki od barana do rybeczek. Jeszcze raz. Waga i wszystkie znaki od baranka do rybek. No to zobaczmy jeszcze szybciutko to i kochani, będziemy zaraz kończyć. Z barankiem w listopadzie. Pojednanie, pogodzenie się, miłościowe słowa, oferty, może być też nowa relacja z baranem, seksy, pojednania, pogodzenie się, porozumienie. Pamiętajcie, że to nie musi być sytuacja romantyczna, to może być innego rodzaju pojednanie, porozumienie, jakieś mówienie o uczuciach, ale bardzo, bardzo dobre i jakieś takie dogadanie się i być może czyjś powrót. Z bykiem, <laughs> Jezu, z bykiem będziecie leżeć na pieniądzach. O Boże. Miśki, odpoczynek, wypoczynek, ulga, nie ulga, przepraszam, odpoczynek, wypoczynek, pauza, przerwa, urlop. O, chciałam powiedzieć urlop, a powiedziałam ulga. Ale może dla kogoś ulga, może dlatego to powiedziałam. I bardzo duże pieniądze, stabilizacja, uleczenie czegoś i poczucie stabilizacji, poczucie bezpieczeństwa. Bardzo dobre karty, bardzo dobre. Z bliźniętami... Cholera, wiecie co, nie wiem, bo jeżeli wchodzi między was jakiś lew, w sensie wy, bliźnięta i lew, no to tutaj jest pokazane, że może bruździć, ale Jeżeli nie, no to macie pokazaną silną więź, ale z jakiegoś powodu nie możecie się spotkać albo nie możecie gdzieś wyjechać razem. Jest pokazany jakiś problem w podróży. Wiecie co, no to uważajcie, jak tam gdzieś jeździcie, w sensie, że tam ostrożnie i tam benzynę zawsze mieć i tak dalej, i tak dalej i wiedzieć, gdzie się jedzie. Być może będziecie ustalać, w jakim kierunku jechać albo w jakim kierunku dalej iść. Jest tutaj takie małe ostrzeżenie, że coś może nie idzie, nie rozwija się tak, jakbyście tego chcieli. Na razie się nie rozwija. Ale ogólnie jest pokazane, że się lubicie, że się sobie podobacie rzeczywiście. Z raczulisiem mamy pokazaną stratę czasu i rozczarowanie, niestety. Tyle. Nic więcej nie mówię. Strata czasu i rozczarowanie. Nie będzie z tego. O, z tej, czekajcie, jak to się mówi, z tej mąki nie będzie chleba. O. No to nie wygląda zbyt dobrze. Z lwem mamy pokazane, że dwie karty o tym mówią. Nieskończone, niezamknięte, nieodejdzięte, nie można się pożegnać, być może wraca, a jeżeli nie wraca, to cały czas coś na was działa. A jeżeli to nie jest energia pomiędzy wami i lwem, to być może na jedno z was działa energia z przeszłości i dlatego wy nie możecie być razem szczęśliwi. Ale być może z lwem macie niezakończony jakiś, jak to powiedzieć, cykl, niezakończony, nieodejdzięte. Z panną seks i ulga. Seks i ulga. Albo seks bez zobowiązań. Miśki, no niestety. Seks bez zobowiązań, proszę. Jest też pokazana jakaś pasja i działanie i talent. Być może jakieś, będziecie się oddawać wspólnie jakiejś pasji nieseksualnej. I jest pokazana ulga i odciążenie, robienie czegoś i odciążenie drugiej osoby. Ale jeżeli chodzi o czysto takie romansowe przekazy, no to jest pokazany romans i seksy, ale jednocześnie bez zobowiązań i trochę bez odpowiedzialności. Nieodpowiedzialny seks, no to uważajcie. Z wagą, czyli dwie wagi, manipulant, który mówi, że chce, a potem się wycofuje. Albo manipulantka. Osoba, która wami manipuluje. Bezsilność, poczucie bezsilności z powodu jakiegoś manipulanta, jakiejś osoby manipulującej. Jest pokazane, że ktoś tak naprawdę nie wie, czego chce. Nie wie, czy chce tego związku, czy nie chce, czy chce kogoś innego. Zwodzi ktoś kogoś, niestety. Ze skorpionem mamy pokazane, że ktoś musi przemyśleć i na razie nie będzie ani ratował, ani rozwijał tego związku, bo musi przemyśleć pewne sprawy. Ze strzelcem mamy pokazane spełnienie marzeń, ale brak podejmowania decyzji, czyli bardzo się sobie podobacie, być może myślicie o sobie jako o spełnieniu marzeń, ale prawdopodobnie jedno z was ma żonę albo męża. W sensie, że nie umie podjąć decyzji, albo po prostu ktoś nie podejmuje jakiejś decyzji. Jest też pokazane, że jeżeli jesteście razem ze strzelcem, to być może macie jakieś wspólne marzenie, ale musicie podjąć decyzję i iść do jakiegoś urzędu, a cały czas nie idziecie. Albo ten urząd nie jest sprzyjający wam. Jeżeli macie koziorożca, Możliwe, że będziecie gdzieś wyjeżdżać albo się przeprowadzać. Bardzo możliwe, że będziecie wyjeżdżać od koziorożca albo opuszczać koziorożca, ale to wy byście ich chyba opuszczali, bo wy jesteście waga, a koziorożec, zwłaszcza jeżeli wy jesteście kobieta waga, a koziorożec jest mężczyzna, zwłaszcza jeżeli jest taka sytuacja, to wtedy moglibyście chcieć opuścić tę osobę albo gdzieś wyjechać. Czy byście wyjeżdżali razem? No być może w porywach tak, jeżeli wiecie, że macie stabilny związek i wyjeżdżacie razem, ale w ogóle jest pokazane zostawianie czegoś i wyjazd albo opuszczenie czegoś, ale jednocześnie jedno z Was chce stabilnej relacji, przynajmniej jedno z Was chce stabilnej relacji, a jeżeli ta relacja już jest stabilna, to wtedy być może ten wyjazd i opuszczanie czegoś i to przemieszczanie się jest po prostu razem. Być może tak. Z wodnikiem seksy, romanse i zapobieganie jakiejś wieży. Natomiast taki trochę mniej optymistyczny przekaz jest taki, że ktoś ma dwie osoby i z żadnym z tych ludzi nie chce burzyć sobie relacji i dlatego się bawi i tu, i tu. Ale jeżeli nikt się nie bawi i tu, i tu i jest tylko was dwoje, to jest pokazany romans, seksy, zauroczenie, uczucia i chęć naprawy albo chęć zapobiegnięcia rozpadowi tej relacji. A z rybami szczęście, sielanka, wyjście z cierpienia, zakończenie cierpienia, dziesiątka kielichów, szczęśliwa rodzina, szczęśliwy dom, happy end. Dobrze się kończy. Po jakimś okresie negatywnym, nieszczęśliwym, dobrze się kończy. Coś. No. Jezu. Ajajajajaj. Dobra. Wagusiu. Karta anielska. Wycofanie. Czas wycofać się ze świata. Kochani, jeżeli we dwójkę, to we dwójkę. We dwójkę się wycofać, spędzić trochę czasu tylko we dwoje. Sprzedać dzieci jakiejś babci czy coś takiego. A jeżeli chcecie sami coś przemyśleć poważnego, no to wycofanie to jest taki nasz ten pustelnik. Wycofaj się, żeby przemyśleć pewne sprawy. Miśki, tyle. Wszystkie znaki są już listopadowe na kanale. W razie gdyby ktoś szukał, wszystko jest na kanale. Są też nowe filmiki, które były wrzucane w tym tygodniu. W sobotę będzie tygodnióweczka. W czwartek, nie wiem, wy to będziecie widzieć w czwartek, będzie weekendóweczka, w każdym razie się będzie działo i oczywiście we wtorek będziemy robić czytanko dla, co jest przed nami ukryte, nasze ulubione. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach, jeżeli się Wam to do czegoś przydaje, a na razie buziaczki, pozdrowionka, no i pa pa!